W tym zadaniu chcemy wyznaczyć pole takiego trójkąta, czyli zapiszmy sobie najpierw wzór na pole. Pole to będzie A razy H podzielić przez dwa. No i teraz spójrzmy sobie na rysunek. Ile będzie równa długość A? To musi być ten bok, na który spada wysokość, czyli wysokość, która jest równa półtora centymetra. Widzicie, spada nam bok o długości sześciu centymetrów, czyli to oznacza, że w miejsce literki A koniecznie musicie podstawić sześć centymetrów, a nie cztery centymetry. Natomiast wysokość to półtora centymetra, tak? To będą nasze dane. No i teraz to możemy sobie podstawić tutaj do wzoru, czyli mamy sześć razy półtora, no i dzielimy to sobie jeszcze przez dwa, czyli sześć i dwa możemy skrócić przez dwa, tu mamy trzy, czyli pole to będzie trzy razy półtora, czyli cztery i pół centymetra kwadratowego. To będzie nasza odpowiedź.